Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, dziękuję naprawdę za takie wspaniałe przywitanie. Drodzy Państwo, nie straszna nam pogoda, nie, nie straszna nam zła pogoda. Wiem, że tutaj wokół Gorlic szaleją burze. Dziękuję, że macie zawsze jakiś plan zapasowy, plan rezerwowy. Ja zacznę może w ten sposób, że od dawna moi znajomi, moi przyjaciele, ale także parlamentarzyści stąd, parlamentarzystki zapraszają mnie tutaj i mówią: przyjedź do najpiękniejszego zakątka w Polsce, Beskid Niski. Przyjedź do nas, bo tu jest najpiękniej. I muszę tylko się z tym zgodzić. Znam trochę te tereny Lackowa, kiedyś ją zdobyłem, dziewięć dziewięć siedem, ale także Magura Małastowska. Czasami się denerwuję, jak dostaję wspaniałe zdjęcia z wypraw rowerowych, spacerów, wypraw na grzyby. Przepiękne zdjęcia jesienią, całe pomarańczowe od rydzów. Jak za dwa miesiące w końcu pokonamy tego szkodnika. piętnastego października Polska pokona Tuska szkodnika. To, to mam plan, mam taki plan, żeby tutaj do Państwa przyjechać. Właśnie może razem z dziećmi zdobędziemy Lackową. Ale teraz, drodzy Państwo, jest inny szczyt przed nami do zdobycia. Jest to szczyt, który musimy osiągnąć. Szczyt poparcia dla listy wyborczej Prawa i Sprawiedliwości, po to, byśmy mogli zapewnić bezpieczną przyszłość Polski. I jak to się uda, wtedy możemy na pewno spotkać się i świętować dalej. Świętować, ale też ciężko pracować na rzecz przyszłości Polski. Na rzecz przyszłości Polski. Szanowni Państwo, teraz kilka zdań o tym, z czym ruszyliśmy w naszą trasę wyborczą. Po pierwsze, bezpieczna przyszłość Polski. Co to oznacza? Szanowni Państwo, zadajmy sobie parę pytań. Czy mielibyśmy bezpieczną przyszłość Polski, gdyby budżet był dalej dziurawy jak sito?
Nie mielibyśmy. Czy mielibyśmy bezpieczną przyszłość Polski, jak nasze granice byłyby dziurawe jak sito? Też nie mielibyśmy, bo wtedy fala uchodźców, jedna za drugą, nielegalnych imigrantów, wdzierałyby się do Polski. Dlaczego tak by się stało? Bo Putin z Łukaszenką, ale nie tylko oni. Także na Zachodzie jest plan, w Brukseli i w Berlinie, żeby tutaj zalały nas fale imigracyjne. Także Gorlice, żeby Polska nie była takim bezpiecznym krajem, jak jest. Żeby nasze granice i nasze ulice w miastach takich jak Gorlice, jak Biecz, jak Bobowa, nie były, nie były bezpieczne. Jeszcze to za chwilę rozwinę. Drodzy Państwo, idźmy dalej. Czy mielibyśmy bezpieczną przyszłość Polski, gdybyśmy nie mogli przeznaczać takiej puli środków, rekordowych środków na nasze bezpieczeństwo, na nasze uzbrojenie, na modernizację armii, na żołnierzy? Nie mielibyśmy. Czy mielibyśmy bezpieczeństwo energetyczne, gdyby wszystkie spółki, a taki jest plan drugiej strony, wyprzedane byłyby do Francuzów, do Niemców, w obce ręce, tak jak robili to, tak jak robili to przez dwadzieścia pięć lat trzeciej Rzeczpospolitej. Nie mielibyśmy. Czy mielibyśmy, szanowni państwo, choć trochę spokojniejszą przyszłość, patrząc od strony społecznej, gdyby nie pięćset plus, zaraz osiemset plus, trzynaste, czternaste emerytury? Czy mielibyśmy te, taką przyszłość? Nie, nie mielibyśmy. A jak wyglądałaby sytuacja naszych przedsiębiorstw albo lasy państwowe sprywatyzowane? Bo dzisiaj miejmy tego świadomość, że w Unii Europejskiej jest plan, żeby kontrolę nad lasami przejęła Komisja Europejska. Nie możemy na to pozwolić. Jedynym gwarantem jest Prawo i Sprawiedliwość. I szanowni państwo, na kilka tak zadanych pytań łatwo można odpowiedzieć, prawda? Ale też miejmy świadomość, jaka grozi przyszłość, jeśli Polacy prześpią te wybory, jeśli Polacy, którzy wreszcie odetchnęli, pomyślą sobie, a moja chata z kraja, niech będzie jak będzie. Nie możemy tak myśleć, bo polityka Platformy Obywatelskiej to polityka likwidacji posterunków policji, likwidacji miejsc pracy, pracy za cztery złote za godzinę, ubóstwo emerytów, ubóstwo dzieci.
Brak uzbrojenia naszej armii, likwidowane jednostki wojskowe, dziurowa granica. To jest program Platformy Obywatelskiej. Strzeżcie się tego programu. Uważajmy na taką niebezpieczną przyszłość, którą gotuje nam opozycja antydemokratyczna, którą gotuje nam Platforma Obywatelska. Strzeżmy się tych lisów farbowanych, a w szczególności jednego lisa farbowanego. Tak jest, lisa farbowanego. Tego, który, szanowni państwo, spinał politykę niemiecko-ruską, niemiecko-rosyjską. Przecież na czym miała polegać polityka Niemiec, polityka Rosji przed atakiem na Ukrainę? Drodzy państwo, budowane były gazociągi między Rosją a Niemcami, pamiętacie to? Budowane były dodatkowe połączenia transportu ropy. Handel między Rosją a Europą a Niemcami kwitł. Co to oznaczało? Nad naszymi głowami Tusk jako ten, który spina politykę niemiecką i niemie- z rosyjską, miał prowadzić do tego, abyśmy to my dalej biednieli, a żeby Niemcy i Ruscy mieli się dobrze, mieli się jak pączki w maśle. Zobaczcie dalej, na czym polega antydemokratyczność tej opozycji. Jak tylko chodzi o interes Polski realizowany na arenie międzynarodowej, myślicie, że pan prezydent czy ja mamy wsparcie? Nigdy. Zawsze kija w szprychy, piach rzucić w tryby, po to, żeby Polska się gorzej rozwijała. Ale Polska rozwija się pięknie. I to ich boli. Ten wasz uśmiech na twarzach, który teraz widzę i za który dziękuję, ten wasz uśmiech ich właśnie strasznie boli. Szanowni państwo, maski opadły. Wczoraj w Sejmie, drodzy rodacy, opozycja głosowała przeciw temu, aby Polacy mogli wypowiedzieć się w referendum. Przecież artykuł dziewięćdziesiąty ustawy o referendum ogólnokrajowym dla zainteresowanych, przecież artykuł sto dwudziesty piąty Konstytucji Rzeczypospolitej nie tylko wprowadzają możliwość przeprowadzenia referendum, ale także ten artykuł dziewięćdziesiąty mówi, że jeżeli referendum jest przeprowadzane w tym samym czasie co wybory, w tym samym dniu, to określa tryb przeprowadzenia referendum. Wszystko jest zgodne z prawem studziesięcioprocentowo, a jednak oni chcą zbojkotować.
To jest opozycja antydemokratyczna. Oni boją się głosu waszego, Polacy. Oni boją się waszego głosu, bo gdybyście wypowiedzieli się w tym referendum, do czego zachęcam wszystkich, także tych, którzy są zwolennikami opozycji, głosujcie w referendum, głosujcie jak chcecie, ale wykonajcie ten obowiązek demokratyczny, ponieważ od tego zależy nasza przyszłość, nasz los. Czy zgodzimy się na wyprzedaż majątku, czy zgodzimy się na wielkie fale nielegalnej imigracji, które będą prowadziły do tego, że będzie takie niebezpieczeństwo na polskich ulicach, jak to, o którym dwa, trzy dni temu mówiła mi pewna pani z Monachium, napotkana przeze mnie na pikniku na Błoniach Stadionu Narodowego. Mówi, że boi się wyjść po dwudziestej drugiej, boi się wyjść w ogóle z domu, bo hordy młodych muzułmańskich ludzi biegają po ulicach i zagrażają bezpieczeństwu ludzi. To dlatego zobaczcie na ten plan. Na ten plan Tuska, który nie zdążył zrealizować w dwa tysiące piętnastym roku. Uciekł do Brukseli i teraz chce go dalej realizować, bo jest wysłannikiem Berlina. Zobaczcie na ten plan, jak on się składa. Wjeżdżają tutaj setki tysięcy nielegalnych imigrantów. Niebezpieczeństwo na ulicach. Praca pięć złotych, sześć złotych na godzinę dla ludzi. Co się wtedy dzieje? Przecież tu w Gorlicach jeszcze dwadzieścia parę lat temu żyło trzydzieści tysięcy ludzi. Dzisiaj to jest nieco powyżej dwudziestu pięciu tysięcy. Ja rozmawiałem tutaj z parlamentarzystami o tym, jaka tragedia spotkała Gorlice, powiat gorlicki. Przecież mieliście tutaj takie firmy jak Glimar, rafineria, która została tak naprawdę zamknięta, zlikwidowana przez tą politykę Tuska, Balcerowicza jeszcze w poprzednich latach. Zlikwidowana została w dwa tysiące piątym roku, ale w dwa tysiące dziewiątym tutaj w dziwnych okolicznościach, czyli już za rządów Tuska, w dziwnych okolicznościach zamordowany został lub popełnił samobójstwo kontroler N I K u, który badał, dlaczego zlikwidowany był Glimar. Jeden z głównych pracodawców w Gorlicach. Wtedy zaczął się wielki eksodus, wielka ucieczka ludzi stąd. To dlatego, szanowni państwo, oni tam w Warszawie nie doceniają polityki społecznej. To dlatego nie doceniają osiemset plus, nie doceniają trzynastej, czternastej emerytury. Oni chcą wam zabrać politykę społeczną Prawa i Sprawiedliwości. Oni zabiorą trzynaste i czternaste emerytury. To jest cichy plan Tuska. Ja słyszałem rozmowy wczoraj w kuluarach sejmowych. Szanowni państwo, Tusk to jest prawdziwe zagrożenie, wielkie niebezpieczeństwo dla polskich rodzin. Trzeba przed nim przestrzegać. Trzeba wszystkich przed nim przestrzegać, bo oni chcą doprowadzić z powrotem do tego, aby bezrobocie było wysokie. Praca za kilka złotych za godzinę, setki tysięcy migrantów. Dlaczego? Bo wtedy wypchnie się kolejne miliony ludzi za granicę, na szparagi, na zmywak, do Berlina, do Hamburga, do Monachium. Komu to będzie na rękę? Niemcom, tamtej polityce. A będzie to wbrew interesom Polski. Kolejny upływ krwi, ten płacz, ten płacz kobiet, matek, żon, babć, kiedy miliony ludzi, dziesiątki tysięcy ludzi z tego i z okolicznych powiatów wyjeżdżały na emigrację. Pamiętacie? Nie tak dawno temu. Dziś coraz więcej ludzi wraca z emigracji. I wiecie co, szanowni państwo, jak zwalają się na mnie najgorsze głazy. Wylewane są przez opozycję i przez ich media najgorsze pomyje. To radość z tego powodu, że nasza polityka prowadzi do powrotów setek tysięcy ludzi, także tu do tego powiatu. Niweczy wszystkie ich wysiłki i rekompensuje mi wszystkie ich kalumnie, ich kłamstwa, ich potwarz. Mogą sobie robić to dalej. Spływa to po mnie, nie ma to żadnego znaczenia, bo w Polsce żyje się lepiej Polakom. Nie jest tak, że nie popełniamy błędów. Popełniamy i przepraszamy za nie. Ja, ja przepraszam i za swoje, i za całego rządu błędy. Na pewno można było zrobić wiele rzeczy lepiej, ale nie dajcie się oszukać drugiej stronie, bo oni prowadzą politykę niskich płac, wysokiego bezrobocia. Jakie było bezrobocie za Tuska jeszcze w, Gor- w Gorlicach tutaj raptem kilka lat temu, dziewięć, dziesięć lat temu, szanowni państwo, trzynaście procent. Tutaj w całym powiecie trzynaście procent bezrobocia. Ile fabryk upadło? Rafineria, o niej mówiłem już. A gdybyśmy my rządzili, szanowni państwo, to zrobilibyśmy wtedy to, co zrobiliśmy niedaleko, pięćdziesiąt kilometrów stąd, Jedlicze, tak? Uratowaliśmy Jedlicze. To jest najlepszy dowód. Tam też upadała rafineria, ale zainwestowaliśmy w nowoczesne metody produkcji bioetanolu. Czyli pokazujemy, że ratujemy miejsca pracy w Polsce lokalnej, w Gorlicach, Bobowej, w Bieczu. I tak samo, szanowni państwo, wiem, że czekaliście tutaj na kolej, Gorlice na linię, na połączenie Zagórzany, tak?
Na połączenie z Zagórzanami. Już jest finansowanie na tę linię Gorlice-Zagórzany. A cały, cały powiat gorlicki, szanowni państwo, w inwestycjach, tych, których nigdy by tu nie było, na drogi, na szpitale, na szkoły, to czterysta milionów ludzi, czterysta milionów złotych. czterysta milionów przez sześć siedem lat. Porównajcie to do liczby bliskiej zero w czasach Platformy. Nie było tych pieniędzy porów-, siedem razy mniej na drogi lokalne, gminne, powiatowe, na remonty szpitali, na sprzęt dla szpitali, na szkoły, na remizy, na koła gospodyń wiejskich, tak, na remizy strażackie. Nie byłoby tego, szanowni państwo, to się nie wzięło z niczego. To się wzięło z naprawy finansów publicznych. Ale chcę wam podziękować. Chcę wam z całego serca podziękować. Nie tylko za to, że tutaj jesteście w tym pięknym miejscu w powiecie gorlickim na przednóżach Beskidu Niskiego, ale za całą waszą wiarę, za wiarę w to, że Polska może się zmieniać na lepsze, że wierzycie w to, że nadal możemy Polskę zmieniać na lepsze, że przekonujecie wbrew potędze mediów drugiej strony, że warto nam dać kolejną szansę na zmianę Polski, że to, co pokazaliśmy przez te osiem lat, jest tego warte. Dlatego, szanowni państwo, piętnastego października zapraszam wszystkich do urn wyborczych, aby się każdy mógł wypowiedzieć. Wszyscy Polacy, żeby mogli powiedzieć, co myślą o tych pytaniach referendalnych i żeby wybrali na kolejne cztery lata tych, którzy chcą zmieniać Polskę w kierunku państwa silnego, dostatniego, solidarnego, sprawiedliwego i dumnego. Dziękuję bardzo.